Mamy dziś piątek, 11 września, a jeśli dziś piątek, to jesteśmy w Dreźnie z panem Pawłem z Wrocławia. Kupujemy Toyotę Corollę. Rocznik 2005, 86 tysięcy przebiegu, jeden właściciel. Jazda próbna, dzisiaj bez kamery.
A tłumik to jest jednego tłumika.
Nie wiem, jak się do końcowy tłumik kosztuje w Kanadzie. Może nie trzeba, może nawet nie trzeba końcowego tłumika, tylko pojechać do jakiegoś człowieka.
Daleko razy
Chociaż szkoda, bo to nowe auto, nie? To jeszcze z przodu to jest, nie? Okej.
Hat jemand
Absicht?
Die Löcher hier
Sam to On mówi, że sam by też tego nie zrobił, ale rzeczywiście jak ktoś jeździ mało, no to nie dziwi się, że to zostało zrobione. Że to jest jakby
Czyli
rzecz świadomie przez kogoś zrobiona. Pierwsze słyszę, ale okej.
Oto nasza Corolla. Opony jeszcze z 2005 roku, czyli oryginalne. W bardzo dobrym stanie.
Szyby oryginalne z 2005. Nie lakierowany nigdzie. Oczywiście bezwypadkowy. Piękne felgi. Cena 5390. A zobaczcie, jaki środek jest. Mamy i zapas, bo ktoś pytał, czemu Niemcy nie mają kół zapasowych. No jedni mają, drudzy nie mają, jak widać. Mamy serwisowanie. Autem jeździła jedna pani, mieszkanka Drezna. Jak widzicie, wpisy z Toyoty. Jeden poza, 82 tysiące z 13 roku. Pani chyba zdradziła Toyotę, ale tylko raz. Więc można kobiecie wybaczyć. Chyba że nie można. Prawdziwi faceci ponoć nie wybaczają zdrad.
Popatrzcie, jak klucze wyglądają. Mieliśmy obejrzeć dzisiaj dwa auta, jeszcze jedną Toyotę konkurencyjną, 70 km stąd. Ale pan Paweł zdecydował się, że nie jedziemy dalej. Był jeszcze pomysł, żeby obejrzeć Golfa piątkę tutaj w Dreźnie. No ale tak jak powiedziałem, pan Paweł zdecydował się już dalej nie jechać i chyba ma rację. Bo po co? Choć Niemcy nie są zainteresowani kompletnie obniżaniem ceny, negocjowaniem jej. 5390 opuścił do 5200 i sprzedawca dorzuca jeszcze opony zimowe do tego auta, które były w cenie. Jesteśmy już po Wydziale Komunikacji. Pan Paweł się zdecydował na to auto. Mówiłem już, nie wiem czy mówiłem podczas poprzedniego wejścia o tym, już zapomniałem, bo to było chyba z godzinę temu czy półtorej godziny temu i wywoływano mnie, żebym szybko udał się w kierunku samochodu, żeśmy pojechali do Wydziału Komunikacji, więc nie pamiętam, czy mówiłem coś o cenie, ale jeśli mówiłem, to wybaczcie, że się powtórzę. 5390, zeszli do 5200, dorzucili opony zimowe, nie byli zainteresowani dalszym negocjowaniem ceny. Tak jak mówiłem w międzyczasie, bo byliśmy w Wydziale Komunikacji, wyszło niemieckie słońce, 18 stopni. Zapowiada się bardzo fajny, ciepły weekend. Mam nadzieję, że ta pogoda przejdzie do Polski. A w międzyczasie zapakowano nam opony zimowe, o których mówiłem, że będą. No i mamy auto na rzeczonych tablicach. Dzisiaj w kwocie 100 euro. W Wydziale Komunikacji obsługiwał nas przemiły Rosjanin. Znaczy on sprzedaje ubezpieczenia i robi tablice i w pakiecie załatwia też usługę, czyli tam sam leci do Wydziału Komunikacji i załatwia wszystko, a my w tym czasie oglądaliśmy sobie no inne auta no pobliskim komisie samochodowym.
Już mieliśmy pół godziny wolnego, a on nam wszystko załatwił. 100 euro to kosztowało, o, nie wiem, czy powiedziałem przed chwilą. Starość, nie radość. Nawet już nie pamiętam, co mówiłem 15 sekund wcześniej. I tam jeszcze dwie. Tu dwie i tam dwie. Pozostałych nie będę pokazywał. Nasz salon, w którym kupowaliśmy auto, dopisał jeszcze ostatni serwis, który był robiony, ale nie był wpisany. No i tankowanie, a potem do Wrocławia.